Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren
Witajcie, jesteśmy w naszym pięknym Dolnym Śląsku. Idziemy w pewne ciekawe miejsce. Ojejku, tylko nie po błocie. Dobra, zabieramy was. Tajemnice Dolnego Śląska. Trzeba zacząć. Mam ze sobą tajemniczą walizkę. Zaraz wam opowiem, o co chodzi. Tylko dotrzemy na miejsce. Musimy przejść przez rzeczkę. Czekaj, podam ci rękę, co? No i jesteśmy. Drodzy widzowie, jest to tunel najdłuższy w Polsce, wykopany w skale. Jest to tunel pod Wołowcem i końca nie widać. A jesteśmy tutaj, przetestujemy dwie latarki. Jedną mam pożyczoną. Jedna latarka kosztuje tysiąc pięćset złotych, druga kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. Uuu. Uuu. Wow. Wow, jakie echo. Uuu. Ave Maria. Uuu. Okej, tato prezentuje latarkę. tysiąc pięćset, sto pięćdziesiąt złotych. I tak jest na pełno. O, tu. I się po prostu klika. Dobra, super. A odpaliłem moją latarkę za sto pięćdziesiąt. Oj. Jeżeli w ogóle mi się nie rozładowała. W ogóle ona świeci? O ja. No dobra, widzicie, <laughs> cokolwiek ona świeci. Latarka się sprawdza. Co? Ciemno. To jest moja. Moja jest tutaj. A tutaj tysiąc pięćset. No jest różnica. Tunel, a w zasadzie dwa tunele powstały w dwudziestym wieku. W zamyśle twórców pociągi mogły jeździć w obu kierunkach, nie czekając na siebie. Dłuższy tunel ma długość tysiąc sześćset metrów. My oczywiście znajdujemy się w nieczynnym tunelu. Czy aby na pewno?
Czy Dolny Śląsk, ciąg dalszy. Dzisiaj jesteśmy w okolicy Wałbrzycha. Idziemy w bardzo ciekawe miejsce, ale chciałem wam pokazać. Wałbrzych jest bardzo znany z bieda szybów. Odkryliśmy jeden. Zobaczcie, tutaj w ogóle jest zostawiona jakaś łopata. I bieda szyb wygląda tak. Zobaczcie. Witajcie w moim bieda szybie. Zapraszam, chodźcie, chodźcie. Węgiel, prawdziwy węgiel. Kiedy w Polsce było duża cena, o jest, duża cena węgla, tych bieda szybów bardzo dużo się pojawiło. W tle już pojawia się widok na to tajemnicze miejsce. Jest opisane jako mauzoleum.
Mauzoleum, a w zasadzie kenotaf, czyli grobowiec prowizorny, powstał w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym ku czci stu siedemdziesięciu tysięcy Ślązaków poległych podczas pierwszej wojny światowej, ofiar wypadków w kopalniach oraz dwudziestu pięciu lokalnych bojowników ruchu N S D A P, czyli nazistów. Sam budynek mauzoleum ma kształt zbliżony do kwadratowej warowni o wymiarach dwadzieścia cztery na dwadzieścia siedem metra i wysokości około sześciu metrów. Wejście wiodło do zamkniętego portyku okalającego kwadratowy arkadowy dziedziniec. Kwadratowe mastaby zwieńczone były rzeźbami zrywających się do lotu orłów, spoczywających na kamiennych kulach ze swastykami. W dziedzińcu znajdowała się metalowa kolumna ze zniczem, która ważyła dwa tysiące sto kilogramów, wewnątrz której znajdowała się instalacja gazowa. Co się z nią stało, do dzisiaj nie wiadomo. Podczas wojny mauzoleum było świętym miejscem dla ludzi powiązanych z S S i według legend odbywały się tutaj liczne rytuały oraz obrzędy okultystyczne.
Dobra, to sprawdzamy, czy są naziści. Zobaczcie, jaki dół w ogóle tutaj jest. Jesteśmy tutaj w tym miejscu. Jest tutaj dół, ale ciężko będzie z niego wyjść. To musicie mi powiedzieć, czy tam jest nazista z tej strony albo z tej strony. Widzicie kogoś? Jak tam, byli naziści? Czy nie było nazistów? <laughs> Tutaj jest ich główny plac, na którym odprawiali dziwne msze, jakieś inne obrzędy, rytuały. Cała religia była związana z tym S S. Ciekawe miejsce. Fajne te kolumny, ale już bardzo zniszczone, bardzo zniszczone.
Dzięki za oglądanie i pozdro!